Anon level 22, sobota. Umawiasz się z kumplem Adamem na jedno piwko. Idziesz do ustalonego miejsca. Adam jak zwykle spóźniony. Podjeżdżają bagiety, dwie sztuki. Zapraszamy do radiowozu. Coś się stało, panie władzo? Proszę wsiadać. Wsiadasz. Będzie dzisiaj mandat 500 zł. Za co, kurwa? Za śmiecenie w miejscu publicznym, obok pana leżał pet. To nie mój, nawet nie palę. Przyjmuje pan czy nie? Chyba was pojebało. Dobrze, rozumiem. Drzwi się zatrzaskują, wywożą cię do lasu, wyciągają i rzucają na glebę. Podpisujesz mandat? Spierdalaj. Dostajesz gazem po oczach. Podpisujesz czy gaz? Nie podpisuję, posrało was! Znowu dostajesz po oczach. Piecze jak skurwysyn. Walczysz nadal. Nagle jeden z bagiet pada na glebę. Drugi dostaje w łeb jakimś kijem, zanim się obrócił. Widzisz wszystko jak przez mgłę. Zaciągają się do jakiegoś lasu. Zaczynasz widzieć coś na oczy. Wokół ciebie tłum jakichś posrańców w maskach jak jakiejś Afryce. Jeden bagiet przywiązany do drzewa. Drugi piecze się jak świnia nad zrożna nad ogniskiem. Co tu się kurwa dzieje? Odchodzi do ciebie jeden z gości w masce. Daje ci nóż i wskazuje na bagietę przywiązanego. Nikt się nie odzywa. Zaczynasz rozumieć o co chodzi. Masz wykonać wyrok. Odchodzisz do bagiety. Ma zakneblowaną mordę, ale coś tam próbuje krzyczeć. Wolisz szybką śmierć czy powolną? <grym> Jaką? <grym> powolną? Powolną. <grym> Ty masochiston, no ale jak lubisz? Zdejmujesz spodnie dla Bagiety, odcinasz mu penisa, wyciągasz to co miał w gębie i zatykasz jego członkiem. Bo jeby w maskach krzyczą jakieś jak w Age of Empires. Chyba robiłeś to co trzeba. Wręczają ci jakieś grzybki i dziwny alkohol. Nie lubisz grzybów, nigdy nie lubiłeś tych wyjazdów do lasu z rodzicami na ich zbieranie. Zjadasz mimo to i popijasz trunkiem, żeby źle nie wypaść. Maskowcy znowu wiwatują. Impreza na całego. Nigdy tak dobrze się nie bawiłeś. Nagle wszyscy znowu są cicho. Zabierają cię pod ognisko z drugą bagietą. Pojawia się największy gościu z najbardziej kolorową maską. To chyba jakiś dowódca, czy co. Odkraja kawałek mięsa z bagiety. Daj ci go. Rozumiesz, że to kolejny test. Kurwa, jak kanibalizm. Myślisz, że się boisz w chuj. Zjadasz oblizując po tym palce. Chyba znowu znałeś test. Impreza trwa nadal. Po jakimś czasie zabierają cię do jakiejś chatki. To pewnie część trzecia twojej inicjacji. Mówią ci, że musisz zaliczyć u Blackbird. Zostawiają cię z jednym członkiem plemienia. To o co chodzi ta czarna broda, pytasz. Locha zrzuca z siebie szmaty, ciało 9 na 10. Już wiesz, gdzie jest czarna broda. Takich seksów nie widziałeś nawet w internetach. Kama sutra przy tym, co się dzieje, wymięka. Po jej okrzykach rozumiesz, że chyba zdałeś następną próbę. Wychodzisz na zewnątrz, szef plemienia czeka przed drzwiami. Mówi, że zdałeś wszystkie próby i możesz stać się jednym z nich. Ty, no słuchaj, fajnie było, ale raczej podzie. Budzisz się w swoim łóżku, dzwoni telefon. To Adam. No siema stary, ale mięsen. sen. W dupie mam twój sen. Wiesz co wczoraj odjebałeś? Na miejsce przyszedłeś naćpany. Tak odpierdalałeś, że nie byłem w stanie cię samogarnąć. Zadzwoniłem po ojca, żeby mi pomógł. Chcieliśmy zawieźć cię do mnie na chatę. Podczas drogi krzyczałeś, że nie podpiszesz żadnego mandatu i żebyśmy wypierdalali. Później, że oczy cię pieką i nic nie widzisz, że to boli i coś tam, coś tam i się popłakałeś. Jeszcze mnie za jaja próbowałeś złapać i mówiłeś, że mi je wyrwiesz i wsadzisz mi do mordy. W domu matka przyniosła nam kotlety, to powiedziałeś, że to kurwa kanibalizm, i tak zjadłeś wszystkie Wyszedłem kurwa na pół minuty, żeby przynieść ci wody. Wracam, a ty ruchasz mojego psa i... Przecież cytuję: To jest aborda, czarnobroda suko!